15 dzień kwietnia, piękny, słoneczny, wiosenny dzień w stolicy Wielkopolski, także przy poznańskim Piotrowie. To bardzo ważny dzień dla wielu młodych ludzi, którzy właśnie teraz podejmują decyzję, którą uczelnię wybrać. Tutaj przy poznańskim Piotrowie w kampusie Politechniki Poznańskiej mogą dzisiaj znaleźć naprawdę kluczową odpowiedź także dla swojego życia. Szymon Kozłowski, dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Czas na najświeższe informacje prosto stąd. Co tutaj się dzieje, co tutaj będzie się dziać, o tym wszystkim powiem Państwu w tym łączeniu na żywo. Nie jestem sam, razem ze mną wyjątkowy gość na antenie WTK w tej chwili na żywo, jego magnificencja, rektor Politechniki Poznańskiej, profesor doktor habilitowany Teofil, inżynier Teofil Jesionowski. Witam serdecznie, dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry. To zaszczyt gościć w Dni Otwarte Politechniki Poznańskiej.
Naprawdę dzisiaj jest cudownie tutaj, od samego rana bardzo tłoczno, dużo ludzi się zbiera i tutaj dzisiaj mogą poznawać to, być może, jeżeli wybiorą tę uczelnię, co ich czeka w życiu, czego będą się uczyć przez najbliższe lata.
No, pasja i radość. Tutaj można robić wszystko. De facto można studiować na jednej z najlepszych uczelni, nie tylko w Polsce. Jesteśmy również liderem Uniwersytetu Europejskiego, więc otwieramy drzwi do Europy, co jest oczywistością, ale można realizować swoje pasje. Mamy kilkadziesiąt kierunków, naprawdę można być inżynierem przyszłości, a co ważne, też można się realizować w kołach naukowych, których mamy ponad 60 i oczywiście w innych aktywnościach, jak sportowych czy kulturalnych.
Tutaj każdy, kto chciałby wstąpić w mury Politechniki Poznańskiej, może dla siebie coś znaleźć. Tutaj dzisiaj wiele osób przyszło, 31 kół naukowych, które także będziemy prezentować w kolejnych wejściach na żywo dzisiaj. Panie rektorze, co najważniejsze dzisiaj? Co możemy powiedzieć do młodego człowieka, którego zachęcamy chociażby teraz, który jeszcze nas ogląda i chce tutaj przyjść? Na co warto zwrócić dzisiaj tutaj uwagę?
To trzeba zwrócić uwagę, że my pomożemy adoptować się w tych trudnych warunkach, realnych warunkach, które są związane z nowoczesnym kształceniem, kształceniem inżynierów. Wiemy, że to są studia dosyć wymagające w zakresie matematyki, w zakresie fizyki, ale co ważne, po tych studiach odnajdują się w realnej rzeczywistości, znajdują pracę. My kształcimy inżynierów, którzy są adoptowani w koncernach międzynarodowych we wszystkich możliwych aspektach, od bardzo lokalnych do typowo międzynarodowych. Pracują w Dolinie Krzemowej, w Stanach Zjednoczonych, pracują w całej Europie, no ale chcemy, żeby pracowali w Polsce i żeby tutaj kreowali nowe rozwiązania. Dzisiaj zapotrzebowanie na inżynierów przyszłości w zakresie sztucznej inteligencji, cyberbezpieczeństwa czy lotnictwa jest tak ogromne, że dajemy ogrom możliwości.
Ale też taka jest prawda, panie rektorze, że właśnie te perspektywy chociażby Silicon Valley czy innych wspaniałych miejsc do pracy, także dobrze płatnych, nie oszukujmy się, bo Politechnika potrafi zapewnić naprawdę przy takiej wiedzy no, pozycję właściwie od razu bardzo dobrze płatną w firmie, to bardzo też przyciąga, to jest takim sporym magnesem na pewno dla tych młodych ludzi, którzy tutaj dzisiaj się pojawiają.
Tak, już studiując zaczynają pracę zawodową, na co my czasami narzekamy, ale to doświadczenie buduje też element edukacji. Także To jest bardzo ważne, tak jak pan redaktor powiedział, można zarabiać naprawdę bardzo, bardzo godne pieniądze i część osób zostaje tu w kraju. Dzisiaj tworzymy również fabrykę AI. To jest jedno z najlepszych rozwiązań europejskich, także to jest potencjał ogromny. Realizujemy też dwa projekty z Europejską Agencją Kosmiczną, gdzie studenci są włączani. Można realizować edukację i badania razem z nami, no i oczywiście tworzyć lepszą przyszłość.
Ja też, panie rektorze, kiedyś sobie przechadzałem się po kampusie Politechniki Poznańskiej i widziałem tablice informacyjne, na których są ogłoszenia, że już studenci pierwszego roku na przykład mogą brać udział w stażu, także płatnym, chociażby w firmie Apple czy Google. No to to jest coś, co staje się marzeniem właściwie spełnionym już na samym początku przygody na Politechnice.
Tak, zarówno firmy, jak i otworzyliśmy też platformę w ramach wspomnianego przeze mnie Uniwersytetu Europejskiego. Mamy ponad 200 firm na platformie, które wybiera się online'owo i można odbywać staże, zarówno w okolicach Poznania, jak i w Europie przez stowarzyszonych 10 uniwersytetów. Tego jeszcze nie było 10 czy 20 lat wstecz. Dzisiaj ta Europa jest na wyciągnięcie palca. To nie jest trudne, to jest łatwiejsze niż bukowanie wakacji. Naprawdę <laughs> warto tak działać w międzynarodowym środowisku. Wszystko jest otwarte, dużo osób przyjeżdża do nas, no ale jeszcze chciałbym wspomnieć, że dzisiaj Politechnika ma jedną z najnowocześniejszych infrastruktur. Proszę spojrzeć, jak wygląda dzisiaj to miejsce, to centrum wykładowe, jak wyglądają mosty berdychowskie, które otwierają Politechnikę na miasto i odwrotnie, więc naprawdę mamy super wyposażone laboratoria, no i można tu robić naprawdę rzeczy ogromnie pasjonujące.
To prawda, te mosty berdychowskie dodają uroku, ale także bardzo dobrze komunikują kampus Politechniki Poznańskiej z centrum miasta. Widać, jak bardzo popularne to miejsce teraz, zwłaszcza wiosna, piękne słońce, które także potrafi studentom umilić życie i umilić także czas, by mogli także dobrze się czuć poza dokładnie budynkami Politechniki, no ale cały czas przeżywając miłe chwile wokół. Panie rektorze, dzisiaj tutaj widać, że z ogromnym rozmachem przygotowaliście dni otwarte, bo one się odbywają i będą tutaj na Państwa czekać bardzo fachowi ludzie, którzy bardzo tutaj dobrze mogą Państwu wytłumaczyć, czego się spodziewać podczas studiów. Są wykładowcy, są studenci, są ludzie, którzy dobrze znają się na swojej robocie. Czy to ważne, żeby z takim rozmachem właśnie organizować drzwi otwarte?
Warto, bo myślę, że nawet jeżeli bardzo dobrze komunikujemy się w social mediach, czyli wszystko jest niby otwarte elektronicznie, to poczucie tej atmosfery i zobaczenie laboratoriów. Dzisiaj otwieramy ponad 60 laboratoriów. Pokazujemy to, co jest pasjonujące. Będą prowadzący z różnych aspektów inżynieryjnych, jak i językowych. Będą Państwa absorbować, włączać, żeby zobaczyć, jaka jest atmosfera. Tak jak pan powiedział, uniwersytet to nie tylko sale wykładowe, ale również to jest wyjście na miasto, to jest oczywiście centrum związane z domami studenckimi, gdzie mamy ponad 2000 miejsc. To jest w ogóle taki hub kulturalno-edukacyjny, Edukacyjny, no i warto, naprawdę warto być tutaj, otwierać drzwi i tworzyć dla siebie lepszą przyszłość, zdecydowanie lepszą, bo to jest najlepszy okres w życiu, to jest okres młodości, tu nawiązuje się kontakty, również te prywatne, czasami na całe życie, więc warto, po prostu warto być z nami.
Panie rektorze, my tutaj tak cały czas szliśmy sobie podczas tego wejścia i doszliśmy na scenę, do bardzo, bardzo ważnego miejsca, które tutaj na Politechnice za chwilkę dosłownie, bo około godziny 10 otwarcie, drzwi właśnie otwarte, jak Państwo widzicie teraz na swoich ekranach. Pan rektor za chwilę dosłownie tutaj ze sceny otworzy ten bardzo ważny dzień. Także tutaj wiele osób się gromadzi. Proszę powiedzieć, panie rektorze, jak to jest? Co najbardziej rektora cieszy obecnie, patrząc na tych młodych ludzi, którzy dzisiaj przybywają właśnie wchodząc do budynku Politechniki Poznańskiej?
No najbardziej mnie cieszy obecność młodych osób. Dzisiaj rozmawialiśmy tu przy różnych stoiskach, co będą robić, co można robić w Politechnice i jestem pełen przekonania, że dzisiaj młodzież jest bardzo zdolna, jest otwarta. My czasami narzekamy, że jest niedostatecznie przygotowana, to jest nieprawda. Ja zawsze mówię, że to jest inna generacja. Moje doświadczenie już jest 30-letnie w pracy, więc to jest naprawdę przełom, więc dzisiaj młodzież jest wybitnie uzdolniona, ma inne aspekty żądań, czy oczekiwań, które my musimy spełnić i warto, żebyśmy też się zmieniali jako Politechnika. A będąc w takim miejscu trochę kultowym jak aula imieniem Jerzego Dębczyńskiego, tutaj są wykłady, tu się inspiruje różnych ludzi. Ostatnio tydzień temu był Andrzej Dragan z wykładem mówiącym o technologiach kwantowych, mówiący o fizyce, ale wiadomo w jaki inspirujący sposób, gdzie było grubo ponad 1000 osób, nie tylko na tej auli, ale w towarzyszących salach, no więc tłumy po prostu siedzące również tutaj na korytarzach. To nas najbardziej motywuje, kiedy jest po prostu potencjał, jest energia, jest młodość, to daje uniwersytetowi, jak Politechnice Poznańskiej, skrzydła.
Prawda jest taka, że wiele osób marzy o tym, żeby zostać studentem bądź studentką Politechniki Poznańskiej już od października, od nowego roku akademickiego. Oni teraz będą za chwilę walczyć na maturach, żeby zyskać te punkty, by móc mieć przepustkę, by po prostu zostać studentem Politechniki. Co trzeba zrobić, panie rektorze, żeby te 5 lat tutaj móc bez problemu studiować? Czy to jest ciężka nauka, czy to jest coś jeszcze?
To jest generalnie trochę wyzwań związanych z nauką, ale to jest angażowanie się w kołach naukowych, to jest generalnie bycie na uczelni. Proszę wiedzieć, że jeżeli ktoś chce, to może, jak to mówił Barack Obama, yes we can, także nie ma żadnego problemu. Tutaj można być inżynierem w przeciągu 3,5 roku, a później jeszcze zrobić magisterium, to jest 5 lat, a jak jeszcze ktoś do tego dołoży doktorat, no to po 9 latach naprawdę jest doktorem inżynierem, no i może być elitą, czy jest elitą tego świata.
To z pewnością, a Państwo jesteście dzisiaj tutaj bardzo serdecznie zaproszeni.
W imieniu jego magnificencji rektora zapraszam już teraz, by być i przyjść tutaj. Jako że my na żywo jesteśmy na antenie WTK, możecie Państwo chociażby teraz przyjść tutaj, za chwilkę zobaczycie sami, jak tutaj wszystko przygotowane jest dla Was, także drodzy licealiści, byście mogli zobaczyć, jaki potencjał ma w sobie Politechnika Poznańska, jak fajną przyszłość można sobie zapewnić. Warto tutaj być na poznańskim Piotrowie w kampusie Politechniki Poznańskiej. Podczas tego wejścia na żywo Państwa i moim gościem był rektor Politechniki Poznańskiej, jego magnificencja profesor doktor habilitowany inżynier Teofil Jesionowski. Bardzo dziękuję, panie rektorze.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia dzisiaj i do zobaczenia 1 października na najlepszej uczelni.
Tak jest. A my, drodzy Państwo, także na antenie WTK niejednokrotnie stąd będziemy się łączyć na żywo z drzwi otwartych na Politechnice Poznańskiej, które dzisiaj, 15 kwietnia, właśnie się odbywają. Pięknie dziękuję Państwu za uwagę i zostańcie razem z nami.